Szczęść Boże! Mamy maj. Pewnie wielu z Was będzie na jakichś uroczystościach pierwszokomunijnych w swojej rodzinie albo poprzez samą wizytę w kościele będzie się świadkiem tych wydarzeń. W Polsce pierwsza komunia święta urosła do rangi niezwykle bardzo ważnego wydarzenia, kosztownego i tak dalej, ale być może zatraca się sens tego wydarzenia, czyli przyjęcie Pana Jezusa po raz pierwszy do, do swojego ciała. Dzisiaj mamy kolejną niedzielę wielkanocną, niedzielę wniebowstąpienia Pana Jezusa. I szybciutka powtórka z religii. Jakie są trzy najważniejsze wydarzenia z życia Pana Jezusa? I możemy kombinować z narodzinami, z przemienieniem w Kanie Galilejskiej, ze wskrzeszeniem Łazarza. Bo wiadomo, wszystko, co robi Pan Jezus, co mamy na kartach Pisma Świętego, jest, jest ważne. To jest ku naszemu zbudowaniu, żeby nasza wiara wzrastała. Niemniej, jak naucza Kościół katolicki, te najważniejsze wydarzenia z życia Pana Jezusa, które mają znaczenie dla naszego życia wiecznego, to jest męka i śmierć Pana Jezusa, zmartwychwstanie i wniebowstąpienie. O wniebowstąpieniu bardzo często zapominamy, ale zwróćmy uwagę, w jakiej sytuacji znajdują się uczniowie i apostołowie, kiedy Pan Jezus wstępuje do nieba. czterdzieści dni wcześniej apostołowie doświadczają opuszczenia i zawodu z uwagi na, na śmierć swojego mistrza. I wydaje im się, że już jest wszystko skończone. Że te plany, które były, pełzną na niczym, bo Jezus nie żyje. Wiadomo, to się wszystko zmieniło, kiedy ujrzeli zmartwychwstałego. Ale teraz, czterdzieści dni po zmartwychwstaniu Pana Jezusa, uczniowie znowu doświadczają opuszczenia. I to jest sytuacja, w której już ta bezradność ma nieco inny charakter, bo, bo tutaj nikt nie umiera. On po prostu odchodzi i nie ma go już z nimi. To, że doświadczamy strat i opuszczenia w naszym życiu, to jest, to jest normalne. Ale tutaj z tym odejściem Pana Jezusa, z tym opuszczeniem jest nieco inaczej, bo Pan Jezus odchodząc składa obietnicę, że da swojego ducha, pośle ducha, który, który będzie to wszystko dalej prowadził.
W niebowstąpienie to jest niejako wprowadzenie w nas w dorosłość, bo nie ma już Pana Jezusa, który nas będzie prowadził za rączkę i mówił: to zostaw, tam nie idź, tu idź. Mamy, mamy być dorośli, mamy dary, mamy, mamy rozum, mamy swoje zdolności, które mamy wykorzystywać tak, żeby żyć tak, jak należy. A to, w jaki sposób niejako Pan Jezus nas opuszcza, bo wiadomo, że On jest cały czas pośród nas, to w niebowstąpienie przypomina nam, w jakim kierunku ma zmierzać nasze życie. Ono się nie zatrzymuje na, na, na tu i teraz, tylko to wszystko dąży w jakimś celu, a naszym celem jest niebo. I kiedy myślimy o celu w naszym życiu, o tym, jakie jest nasze powołanie, przeznaczenie, to jako chrześcijanie, jako ludzie stworzeni na obraz i podobieństwo Boże mamy tylko i wyłącznie jedno przeznaczenie w naszym życiu. Przeznaczenie do świętości. I to wydarzenie, w niebowstąpienie Pana Jezusa nam wskazuje kierunek naszego życia, nasze prawdziwe i jedyne przeznaczenie, a także y, daje nam tą dobrą wiadomość. Y, chłopaku, dziewczyno, siostro, bracie, jesteś dorosły, możesz decydować sam o swoim życiu. Tutaj nikt za rączkę nie będzie cię prowadził. Zostałeś wyposażony w odpowiednie umiejętności, aby swoje życie dobrze i prawidłowo poprowadzić. Świętujmy Wielkanoc. Alleluja, Pan Jezus zmartwychwstał. Nigdzie nas nie opuścił. Jest pośród nas i walczy o naszą świętość. Szczęść Boże.